To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Zadbaj o siebie i poczuj moc Theraflu. Czy wiesz, że prawie 50% mam mimo przeziębienia nadal pracuje? Z Theraflu możesz to zmienić. Wejdź na mamyczasnazdrowie.pl.
9 na 10 infekcji gardła powodują wirusy. Strepsils Intensive z flurbiprofenem zwalcza ból i stan zapalny gardła spowodowany przez wirusy. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nie wszystko możesz kontrolować. Ale kiedy pojawią się pierwsze objawy przeziębienia lub grypy, możesz liczyć na Aspirin C. Jej potrójne działanie szybko zwalcza uciążliwe symptomy, a dodatkowa zawartość witaminy C wzmacnia odporność. Aspirin C. Przeziębienie pod kontrolą. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Stres może zamienić twoje życie w prawdziwą jazdę bez trzymanki. A ja znam jeden sekret, który pozwoli ci uciec od tej chaotycznej jazdy zawsze i wszędzie. Jak prawdziwy bohater zasługujący na wszystko, co najlepsze. Hero Wars należy do ciebie.
Zagraj teraz w Hero Wars za darmo.
Kiedy łapie cię grypa lub przeziębienie, twoje życie wywraca się do góry nogami. Tracisz grunt i wszystko spada ci na głowę. Spokojnie. Febrisan pomoże przywrócić porządek i harmonię. Trzy aktywne składniki Febrisanu przeciwdziałają katarowi, gorączce i bólom towarzyszącym chorobie. Bo gdy przeziębienie wywraca twój świat do góry nogami, Febrisan stawia na nogi. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Problemu nie bagatelizowała. I chciałabym jeszcze raz zapytać pana premiera, ponieważ tutaj też pytania padały takie same, jak były poprzednio, czy w stosunku do pana są